Okay, let's go.
Tak, to jest chyba na serze. Siema i witam na moim kanale Methedro. Dzisiaj na stół wjeżdża gimbal od Aochuana Smartxe i Anonim mikrofon, mikrofon tokqi, tokqi, coś takiego. Nagrywałem już recenzję wcześniej, <laughs> ale jakimś cudem zniknęła z mojego komputera. No to muszę zacząć zrobić ją jeszcze raz. Dobra. Wybrałem akurat to i to. Nie wiem, jak to widać. Nagrywam ogólnie z kamerki internetowej. Tokqi. Tak, widać tokqi. Wybrałem to z tego względu, że cenowo jest naprawdę duża przepaść, więc za to zapłaciłem sto pięćdziesiąt złotych. W przeliczeniu na funty, bo mieszkam w Anglii, to, to jest jakieś trzydzieści. I za to zapłaciłem stówę, czyli w przeliczeniu na funty to jest dwadzieścia funtów. To jest ogólnie mój pierwszy gimbal w życiu i chciałbym zobaczyć, jak to się będzie nagrywać. W sensie, czy lepiej, czy gorzej. Gesture control, czyli pokazujesz powiedzmy łapka i ci się nagrywa, albo kciuk, coś tam robi. Zobaczymy to w dalszej części tego odcinka. Ma tripoda, czyli taki ala statyw, który naprawdę może mi się przydać. Także zaczynamy. Jak już mówiłem, robiłem już wcześniej film, nagrywałem go i gdzieś mi on znikł. Także nagrywam go jeszcze raz.
A, wracając do tego. Yy, mam na telefonie nagrany, nagraną paczkę, która przyszła, bo zamawiałem to z AliExpress, yy, gdzie te dwa produkty były w niej i gdzie opakowanie od tego mikrofonu było tak zalane. Yy, nie wiem, czy to spowodowane, czym w ogóle to jest spowodowane, że to było mokre w środku. Całe pudełko jest po prostu do wyrzucenia, dlatego jest samo to. Tutaj znaki yy, transportu. Nie oszukujmy się, to nie jedzie, yy, to nie troszczą się z tym jak z dzieckiem. Rzucają i tyle. Taka prawda. Także otwieram i oglądamy. Master Lip always leads. Nie wiem, co to do końca znaczy, <laughs> ale jest fajnie. Otwieramy, wciągamy. Taka tekturka, czy jakiś szwamka, gąbka. Gimbal sam w sobie jest w miarę pokaźnych rozmiarów. Wciągamy. I nie jest jakoś ciężki. Powiedział, że nawet jest waga przystępna. Także jest spoko. Wykonanie naprawdę spoko. Teraz zrobimy sobie kamerkę tutaj z powrotem. O, tak. Wykonanie. Tu. Sorry za rozdzielczość, ale nagrywam to z kamerki internetowej. Mam nadzieję, że nie jest źle. Pierwszy raz mam gimbala, także muszę zobaczyć, jak to działa. W zestawie dostajemy kabel U S B C. Nie jest pewnie zbyt długi. Tak jak wcześniej mówiłem, tripod, czyli ten statyw. Zobaczymy, jak to się...
No. Wykonanie i cena. Powiem szczerze, że yy, jest zadowalające. Do, do tego dostajemy yy, instrukcję obsługi. W pudełku dalej nie ma nic. Myślałem, że jakieś dodatkowe fanty będą czy coś. Nie ma. Dobra. Yy, przeczytam sobie instrukcję. I jest napisane, że mam rozłożyć ramię w ten sposób. Yy, tutaj znowu będzie zbliżenie na telefon. Telefon iPhone piętnaście Pro. Wkładamy go mniej więcej tutaj. Dobra. I następny krok to przycisk startu. Tutaj nie, tu. O. I zadziałał. W kolejnym kroku w kolejnym kroku musimy ściągnąć aplikację na iOS-a w Apple Store. Więc ściągamy. Ja już mam tą aplikację ściągniętą. Wchodzimy do aplikacji. O, tutaj. I mamy, wyświetla nam się normalnie obraz. Teraz użyję trochę użyję face trackingu. Tu różne opcje. Yy, przydałoby się zmienić.
Nie ruszam rękoma. Także face tracking działa w stu procentach. Nawet jak się odchylam. Także jest git. Teraz nagrywamy. Siema. Podążaj za moim znakiem. Podążaj za lasem. Zatrzymujemy. Teraz Wam pokażę. To działa na przycisk. I tutaj klikamy sobie. Op. Działa idealnie. A, sorry. Robi robotę. Tutaj mamy przycisk. Pokrętło bardziej. Obracasz sobie. Tutaj. Obracasz. Góra, dół. Teraz jest face tracking, powiedzmy. I tutaj z boku jest przycisk do zoomowania albo oddalenia. Tym przyciskiem sobie zoomujesz albo oddalasz. Tutaj znowu pokrętło. To jest do rozjaśnienia albo przyciemnienia tła. To działa idealnie. Że wydaje mi się, że robi robotę. Teraz sobie odwrócimy. Także produkt za sto pięćdziesiąt złotych. I powiem Wam szczerze, że Robi robotę. Tutaj w tą albo w tą. Nie. Dobra. Działa. Działa, także produkt za sto pięćdziesiąt złotych. AliExpress. Działa. Ściągamy telefon albo go zostawimy. Zobaczymy. Na drugi plan za to wjeżdża mikrofon. Mikrofon, raczej dwa. Yy, jeden i drugi. Do tego w zestawie dostajecie dwa klipsy. Jak widać. Można sobie przy-, przypiąć tutaj. Coś w tym stylu. I będzie gitara. Do tego też dostajemy takie pokrowce. Nie wiem, jak to się nazywa dokładnie. Dwie poduszki. O, dwie poduszki na mikrofon. Powiedzmy, że to są poduszki. I kabel U S B C. Tutaj z boku jest, y, wtyczka na, y, U S B Lightning do starszych modeli iPhone'a. Z drugiej strony wtyczka U S B C do nowszych i do Androidów. Ja, ja posiadam iPhone'a, także mi się przyda. Mam dwa iPhony, jedenaście Pro i piętnaście Pro. Także obydwa mikrofony będą mi się przydawały w, w trakcie, powiedzmy, jakichkolwiek recenzji, czy jakichś vlogów z podróży, czy z czegoś. Zobaczymy. Tutaj wyciągamy sobie jeden klip. Zaczynam mrugać. Powiedzmy, że go podłączę sobie, żeby nie było, do mojego iPhone'a. A żeby to zrobić, muszę wyciągnąć sobie U S B C. U S B C przodem do Pokazuje, że jeden jest aktywny. Świeci się. Drugiego nie ma. Drugi jest podłączony do ładowania. Powiedzmy, że w ten sposób. Ten, ta poduszka, czy ten futerał do tego mikrofonu. Trzeba go, może ten, trzeba go włożyć do środka i sprawdzimy, jak on działa. Dobra, mam go. Tak to robią influencerzy. A, yy, kolejna sprawa. Kupiłem, chciałem kupić sobie D J I yy, Micro Mini, ale jak sami wiecie, cenowo jest naprawdę drogo. Za te dwa mikrofony, powiedzmy z tymi transmiterami, które mam do, yy, mam na U S B C i na yy, Lightning, zapłaciłem sto, sto złotych. Tak naprawdę to jest pikuś w porównaniu, co jakbym musiał zapłacić za yy, D J I. Dla mnie, jak coś działa i jest tanio, to działa. <laughs> Albo nie działa. Nie no, działać, działa. Zobaczymy. Powiedzmy, że tutaj sobie, tutaj mam magnesik. Koszulka trochę zjeżdża. Tutaj mam te. I teraz sprawdzimy, czy on tak naprawdę działa. A żeby to sprawdzić, nie mogę połączyć go z, z komputerem, z tego względu, że nie mam na nim zainstalowanego modułu Bluetooth, ale zobaczymy go tak. Nagramy sobie w W ten sposób. Albo tutaj, tutaj. O, i nagrywa się teraz. Ja sobie pójdę i sprawdzimy, czy mnie słychać. Jestem. I kończymy nagrywanie. I zobaczymy. To jest najprostszy sposób, żeby to sprawdzić, bo yy, nie mam studia, w którym mogę sobie, powiedzmy, zrzucić trzy albo cztery kamery, pójść sobie na dwór, nagrywać jedną kamerą na dworze, yy, pójść sobie i nagrywa się teraz. Ja sobie pójdę i sprawdzimy, czy mnie słychać. pięć metrów. I teraz jestem na drugim piętrze. Odległość jakieś dziesięć metrów. Sprawdzimy, czy to działa w zupełności, żeby nagrywać coś z daleka. Powiem wam, daje radę. I to naprawdę daje radę. Nie wiem jak z wygłuszeniem. Yy, no nie oszukujmy się, za sto złotych w porównaniu do tego. A, kupując ten mikrofon, zastanawiałem się nad tym właśnie jeszcze mikrofonem z TikToka, który tak, którego tak wszyscy, powiedzmy, polecają albo reklamują, wiesz, dostałem jakąś tą prowizję i w ogóle, i kosztuje on piętnaście złotych.
I do końca nie byłem pewien, czy powiedzmy da radę to yy, nagrywać. Więc wybrałem tą trochę droższą wersję. Nazywa się to tokqi czy tokqi, coś takiego. tokqi. Naprawdę robi robotę. Także do zobaczenia, trzymajcie się, strzała, hej.